Come son belle te tente, come son belle Israël, come son belle te tente, come son belle Israël, come son belle te tente.
Dzisiaj dzień święta świętego Bartłomieja Apostoła. Są własne czytania, ale chciałbym, żebyśmy pozostali przy tych czytaniach z dnia, zrobili tą lekcję ciągłą, lekcję continua, żeby jak gdyby nie przegapić też tego słowa, które Chrystus mówi do faryzeuszy. To słowo bardzo mocne do faryzeuszy, czyli dzisiaj do mnie, bo ja jestem tym uczonym w prawie i faryzeuszem, obłudnikiem, który potrzebuje tego słowa. Owszem, że Chrystus, i to w Ewangelii Świętego Mateusza widać bardzo mocno, mówi słowa podniosłe, słowa, które pociągają, które zachwycają. Kazanie na górze, jedna wielka obietnica. Nawet jeśli nam się nie chce nawet uwierzyć w to, że jest to możliwe, żeby tym słowem żyć, to jest to jakaś radość, która płynie z tego słowa, jest zachwyt, jest chęć dania się porwać tym słowem. Inne wielkie mowy, jak mowa misyjna do apostołów, którzy idą wprawdzie w lęku posłani przez Chrystusa, ale wracają z ogromną radością. Czy to jest mowa o przypowieściach. Przepiękne słowa. A teraz 23 rozdział, to mowa przeciwko faryzeuszom. Mowa, która jest bardzo mocna, mowa, która wzbudza wręcz lęk, przygnębienie. Dlaczego tak jest? Myślę, że to jest to słowo, które Chrystus mówi nam, kiedy nie wierzymy Mu, kiedy nie jesteśmy posłuszni, kiedy robimy po swojemu, mniej czy bardziej z głupoty, mniej czy bardziej z wyrafinowania, mniej czy bardziej świadomie. To jest tak, że Chrystus wzywa nas do wolności, przestrzega nas przed trudnościami, których On nie chce nam dać, przestrzega nas przed niebezpieczeństwami, ale człowiek może wręcz perwersyjnie chcieć spróbować, czy to aberracja. Może zrobić też pewne głupoty z nieświadomości. Wyobraźmy sobie człowieka, który z takich, a nie innych powodów złapał się teraz przewodu z prądem. Czy to z głupoty, czy to obojętnie, ale teraz nie ma innej możliwości, żeby teraz z nim dialogować, żeby mu tłumaczyć, że to jest źle. Trzeba po prostu mu dać w gębę, trzeba go kopnąć, nie łapiąc się jego, żeby go od tego źródła prądu odciąć, żeby dać mu możliwość przeżyć.
I to jest to słowo, które jest w 23 rozdziale, że to jest jakby takie uderzenie nas, żebyśmy się odcięli od zła, żeby otworzyły nam się oczy, żebyśmy zobaczyli, że potrzebujemy również mocnych wejść Pana Boga, które ratują nam życie. Takim jest to słowo do obłudników, jakimi my jesteśmy. I dzisiaj to słowo z środy 21 tygodnia zwykłego mówi o dwóch kolejnych biadach Chrystusowych. Pierwsze to jest do faryzeuszów, którzy są podobni do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości trupich i wszelkiego plugastwa. I jaką rolę pełniły te groby pobielane? Do dzisiaj często zdarza się, widać to zwłaszcza na miejscach, które nie są cmentarzami, że te groby żydowskie są pobielane ciągle każdego roku świeżym wapnem, żeby wskazywały, że tu są kości, że tu jest grób, że tego miejsca nie należy dotykać, bo zaciąga się nieczystość. I <clears throat> taką rolę pełniły właśnie te groby. Rolę nie tyle zastraszającą, co rolę przestrzegającą przed czymś. Nie jest dobre, żebyś tu wszedł. Ostrzegam cię przed tym krokiem. A faryzeusze z tego wszystkiego zrobili rolę, która skupiała na nich. Znak był po to, żeby przestrzec przed inną rzeczywistością, ale oni stali się tym znakiem, żeby skupić całą uwagę na sobie. To jest tak, jak gdyby znak, który jest przy drodze, skupiał na sobie, że teraz jest tak wspaniały, jest tak świetnie zrobiony, jest tak sugestywny. Nie wiem, że teraz uwaga na pieszych, ten znak, który jest otoczony czerwoną obwódką, białe tło i ten człowieczek, jego sylwetka, która mówi, że uważaj na tych pieszych, którzy będą przychodzić, że teraz, nie wiem, ten znak jest tak zrobiony, że no nie wiem, teraz ten człowieczek tam to jest tak żywa kukiełka, to jest, nie wiem, wręcz film i to kobieta atrakcyjna, która zwraca uwagę kierowcy i ten przykuwa uwagę na tym znaku, skupia się, że przejeżdża tego pieszego, który wyszedł na pas. Znak nie spełnił swojej roli. Znak miał ostrzec, a skupił na sobie. I wydaje mi się, że to jest ta rola, którą w tym momencie zaczęli pełnić faryzeusze. Oni też mieli przestrzegać przed czym, mieli zwracać uwagę Na coś, co było od Pana Boga, na tą rzeczywistość, którą Pan Bóg chciał robić z innymi. A oni zwrócili tak bardzo na siebie, że od tych właściwych rzeczywistości Bożych tych ludzi, których prowadzili, tak naprawdę odwiedli. Pytanie jest ciągle to egzystencjalne, co to znaczy dla mnie, co to znaczy dla mnie konkretnie. W jakim wypadku ja jestem tym faryzeuszem, tym obłudnikiem, w którym momencie ja nie pełnię rolę tego znaku dla tych, wobec których jestem postawiony jako znak ostrzegawczy, wobec moich dzieci, że tak bardzo skupiam na sobie, na swojej miłości, na swoim życiu, na swoich problemach, że te dzieci są tak skupione, że wchodzą w jakąś tragedię, że same powodują wypadek swojego własnego życia. Ja jako rodzic, jako prezbiter mam ostrzegać, a tak naprawdę skupiam na sobie. Mam mówić słowo, a mogę skupiać na sobie. Mam prowadzić ludzi do Boga, a mogę stawać się dla nich przeszkodą, jako spowiednik. Że ktoś szuka mnie, szuka mojej obecności, szuka kobieta, szuka męża u księdza, który spowiada. To są wszystko rzeczywistości bliskie nam. Mogę wejść w tą obłudę, mogę to zacząć widzieć i nic z tym nie robić. Mogę być, owszem, czasem tym ślepym, czy z takiej, a nie innej przyczyny, że mogę się uchwycić tego przewodu z prądem. Ale czy dam się teraz temu słowu odbić, że widzę, że to jest źle, widzę, że komuś to nie służy, ale mi służy, ale mnie to teraz jakoś doładowuje, mnie to uczuciowo karmi. Relacja nie wiem, z kobietą, czy cokolwiek, podłóżmy sobie nasze życie, nasze trudności, że nie chcę wejść w tą rolę, którą Pan Bóg mi zlecił. Skupiam na sobie zamiast na Panu Bogu. I druga rzeczywistość, drugie biada dzisiaj. Biada wam uczeni w piśmie, faryzeusze, obłudnicy. Budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych. I mówicie, gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Ale przez to sami przyznajecie, że jesteście potomkami tych, którzy mordowali proroków. W czym może tutaj leżeć problem? W niezauważeniu naszej roli, czy też naszego miejsca w życiu. Że Chrystus mówi jedno, są jak gdyby dwa źródła, prorok i ojcowie.
To jest ten konflikt, który się wytworzył. I my możemy mieć to przekonanie, że my przynależymy do proroka, że my jesteśmy po tej linii prorockiej, że my jesteśmy, nie wiem, duchowymi synami, córkami proroka. A prawda jest, Chrystus mówi inne, jesteście synami waszych ojców. Że prorok jest tym, który mówi również do nas. My mamy te same geny, co nasi rodzice. Mamy te same grzechy, które mieli nasi rodzice. I nam jest bliżej do naszych rodziców niż do proroków, że my jesteśmy ciągle w tym niebezpieczeństwie odrzucenia proroków, którzy są do nas przysłani, jak nasi rodzice, jak nasi przodkowie. Że my mamy to w sobie, tą chorobę odrzucenia proroka. Że my przynależymy do tych rodziców. Rodzice popełniali te błędy, dziadkowie popełniali te błędy i to, że ja tylko powiem, ja się tego odżegnuję, ja nie chcę, ja tego nie robię, to o niczego nie zmienia. Ja mam się zobaczyć w tej linii bezpośredniej od moich przodków. I oczywiście to jest trudne, żeby zobaczyć tego proroka. Kim jest ten prorok? Kim jest ten odrzucony? Może, żeby właśnie dzisiaj zobaczyć, kogo ja odrzucam. Że może to jest ten prorok, którego Pan Bóg mi posyła. Ale ja nie chcę ujrzeć tego proroka. Nie wiem, przysłowiowa teściowa. Jak ona może być prorokiem? Jak ona jest ciągle trudna, ciągle jest wyrzutem, wrzodem na czterech literach mojego życia. Ale może to jest ten prorok, który Pan Bóg ci dał. Ile jest takich teściowych, pseudoteściowych, quasi-teściowych, które my mamy w życiu, które są jak gdyby prorokiem, który odkrywa co w nas. To, co było w tych ojcach i praojcach. Chęć zabicia drugiego, odrzucenia proroka. Że ja mam myśli zabójcze wobec tego proroka, który jest mi dany. Ta teściowa pokazuje mi. Ja chcę ją zabić, ja chcę ją zneutralizować, chcę ją wyrzucić. I mam to w sobie. Owszem, mam mieć rozróżnienie, żeby nie było teraz, że muszę przyjąć teściową, która mi niszczy życie i może ją powinien się odciąć od mamusi, od teściowej, żeby wejść w jedność z mężem, z żoną. Żeby to musi być też to właściwe rozeznanie, ale mówię to jako ten przykład, że jest ktoś, kto jak gdyby niszczy moje życie. I teraz co mam w sobie? Czy mam w sobie te geny moich rodziców, że chcę zabić, chcę odrzucić, chcę bronić własnego życia? Czy też mam w sobie, czy chcę tak naprawdę mieć w sobie, nie tylko wybudować temu pomnik, czyli zrobić coś zewnętrznego, tylko czy ja chcę mieć tego ducha prorockiego, tego ducha, który prorokiem sensu stricto był Jezus Chrystus. To jest ten duch proroczy.
To znaczy mieć tego ducha, że ja jestem z nim związany, że mam tą samą postawę, którą ma on, że daje się zabijać temu pokoleniu, daje się zabijać innym, daje się zabijać ludziom, nie pełniąc wolę Bożą, słuchając Jego słowa, pełniąc tą misję, którą Pan Bóg mi zlecił. To uczynił Chrystus. Chrystus tutaj się wystawił wobec uczonych w piśmie faryzeuszów i ten prorok został przez nich zabity. Nie wystawili mu pomnika. Chyba nie ma żadnego żydowskiego pomnika Jezusa Chrystusa. Jest ten żywy pomnik, który został mu wystawiony, jakim jest krzyż, czyli ten znak odrzucenia. Chrystus przyjął to odrzucenie. Jest tym prorokiem. I czy ja chcę być bardziej teraz po tej linii naturalnej, trzymać się tego, co mi zlecili, czy co mi przekazali inni w tym wychowaniu, czy też chcę się od tego odciąć, czy chcę mu zbudować ten prawdziwy pomnik, bo jaki jest pomnik dzisiaj, który ja mogę postawić Jezusowi Chrystusowi? To jest ten pomnik krzyża, na którym w roli głównej, pseudo-głównej, bo pierwszym główną jest oczywiście Jezus Chrystus, ale to jest ten pomnik, na którym ja mogę zawisnąć, mogę mieć to duchowe pokrewieństwo z Nim.
Comme sont belles tes tentes, comme sont belles Israël, comme sont belles tes tentes, comme sont belles Israël, comme sont belles.